Nacja, a ty kiedy kupujesz GTA?
No mówiłem ci kiedy. Nie będę mówił na filmiku, bo potem będzie, że mówiłeś na filmiku, mam dowód.
Kurde, ale bym ci... <laughs>
Cwaniaczku.
Ale razem byśmy sobie pograli, pojeździli, by były dymy.
Cwaniaczku. Ja mam teraz... Nie mam czasu, bo kupuję FIFA 20 i będę robił filmy FUT Champions, nowy składzik, nowe gole. Super giereczka.
Szkoda, że nie chcesz grać tego. No bo ty chcesz 20, 19, no.
Nie, nie, nie. Chciałem grać, to ty nie dołączałeś to.
No ty nie zapraszałeś mnie.
Zapraszałem cię, bo ja ciebie nie było online nawet.
Tak, jasne. Często byłem.
Co?
A powiedz, przytrafiło ci się tak, że Itachi przysnął?
No, kilka razy.
No,
On raz przysnął tak, że gadał w połowie. Zdania gada, gada, gada.
a Pidmat tak samo.
No, <laughs> Pietma to jest bez kitu jak...
I język wywalony.
No.
I Itachi też miał przez chwilę język wywalony normalnie. Przysnął, ju. <laughs> Jak to Itachi. Ale mi się wydaje, że kiedyś może być czasami przyszłym prezydentem Rzeczpospolitej Polskiej Krzysztof Kononowicz.
Nie, nie.
Krzych. No jak nie?
Przyszłym żulem Polski to tak.
Maczetę miał nieraz i kurde wojował. <laughs> A jak zrobili, widziałeś to? Konon Pudzian, albo Konon sam w domu, widziałeś?
No, albo na przykład ten. Krzysztof Burneika.
Ale ten samochód jest normalnie genialny, genialny. Piękny kolor, piękny tuning. Moja perełka. Dobra. To pozdrawiamy widzów wraz z Nacjonalistą i wraz z Itachi, który już przysnął i ma język wywalony, wraz z Speedmatem Zone, też który miał język wywalony. Pozdrawiamy! Yo, yo, yo! Trzymaj ta się!